Cześć, siemanko, z tej strony d0bs. Witam Was wszystkich serdecznie w mojej nowej serii, którą nazwałem Search for Diamonds. Jest to tryb Search and Destroy. Będziemy dzisiaj omawiać poszczególne zagadnienia właśnie związane z tym trybem. Mianowicie słyszałem od wielu moich znajomych, od wielu kolegów, którzy tak naprawdę grają w Koda i szczerze mówiąc jest duże grono osób, które nie tyle, że nie potrafią grać w ten tryb, a raczej czują przed nim swojego rodzaju respekt. Jest to związane prawdopodobnie z tym, że mamy tutaj tylko i wyłącznie jedno życie na rundę, także nie ma żadnego respawna. Jeżeli zginiemy, w tym momencie możemy przenieść się w tryb spektatora i podziwiać poczynania naszych towarzyszy. Także jest to na pewno swojego rodzaju bardzo, bardzo dobra lekcja, jeżeli chodzi o wyciąganie wniosków tak samo z cudzej gry. I co chciałbym dzisiaj w dzisiejszym odcinku omówić? Zacznijmy od tego, że jeżeli już zaczynamy grać w Searcha, musimy dobrać sobie broń. Ja dobrałem sobie w tym momencie Peacekeepera. Wiem, że nie jest to może najmocniejsza broń z serii, ale muszę przyznać, że posługuję się nią od jakiegoś czasu i naprawdę bestia jest bardzo, bardzo, bardzo celna. Tak? Musimy jeszcze sobie wziąć pod uwagę to, że jeżeli nakładamy tłumik na broń, automatycznie tłumik osłabi nam tą broń. Także celność moim zdaniem w Searchu jest naprawdę bardzo, bardzo ważna. Jest to w tym momencie kwestia życia lub śmierci. Mam nałożone na Peacekeepera dwa attachmenty. Jednym jest tłumik, oczywiście, żeby widać na mapie, jak likwiduję swoich oponentów. Natomiast drugi to jest laser. Laser jest tylko i wyłącznie po to, że jeżeli już dochodzi tylko i wyłącznie na przykład do walki w zwarciu, kiedy wybiegam na kogoś i w tym momencie dochodzi do wymiany ognia, nie przymierzam, po prostu walę z biodra. I laser ma mi pomóc z naprowadzeniem zaprowadzeniem ognia na właśnie tą osobę. Tak, to jest to, jeżeli chodzi o broń. Broń przyboczna. Używam tutaj pistoletu szybkostrzelnego. Wiele osób używa też taka, dlatego że, no jak dobrze wiemy, pistolety w Black Opsie po prostu wymiatają. Także, ale używam to tylko i wyłącznie jako broni ratunkowej, że tak powiem, tak? Jeżeli w tym momencie już mojej głównej broni kończy się amunicja, automatycznie przechodzę bez przeładowania, przechodzę w broń przyboczną i staram się zakończyć sprawę. Moje perki, jak możecie zauważyć, moje perki Moje perki to Toughness i jako trzeci perk obrałem sobie Dead Silence i Awareness. Także poświęciłem w tym momencie jakby trzeci slot jest rozszerzony o dodatkowe perki, ale to tylko i wyłącznie mój wybór. Każdy może sobie stosować co tak naprawdę chce. Ja używam tego dlatego, że jestem akurat posiadaczem dobrego dosyć headsetu i tak naprawdę moja gra opiera się w bardzo dużej mierze na tym, co słyszę, tak? Czyli operuję tak naprawdę na słuch. <clears throat> Jeżeli ktoś nie posiada, może sobie zmieniać perki, może w tym momencie grać na prędkość lub na jakieś inne lub grać po prostu innymi perkami na jakichkolwiek innych zasadach, na których on woli. Dobrze, przejdziemy teraz do samego omówienia mapy, bo w sumie tutaj po to w ogóle chciałem zrobić tą serię, tak? I dobrze, zaczynając od samego początku, jeżeli to my podkładamy bombę, powtarzam, mamy do wyboru dwa punkty, jest to punkt A i punkt B lub na odwrót, obojętne. Do każdego z tych punktów prowadzi jakaś tam droga. I teraz, wiele ludzi tak naprawdę teraz, w tych czasach, kiedy już Call of Duty jest, można powiedzieć, ogromną serią, ogromnym franchise'em, zauważyłem, że wielu ludzi ma tendencję do flankowania. Tak naprawdę nikt nie idzie środkiem mapy, wiele, wiele, wiele osób stara się obejść przeciwnika z bokiem, stara się po prostu zrobić to z jakiegoś, można powiedzieć, przyczajenia, tak? No i teraz omówmy sobie każdą drogę. Jeżeli na przykład będziemy grać w Searcha, tak? Zapamiętajmy, mamy tylko i wyłącznie jedno życie i zaczynamy zabawę. Nie ma tutaj ani botów, ani nic, jeżeli zdążyliście zauważyć. Ogólnie jesteśmy w tym momencie na mapie Magma. Jest to z najnowszego DLC do Black Opsa 2 na PS3. I jeszcze raz teraz właśnie wracając do samych dróg, tak? Jeden ładunek jest na B. Na B tutaj. I w tym momencie musicie zauważyć, że jeżeli już dochodzimy na B, na B mamy tylko i wyłącznie jakby dwa wejścia. Jest wejście od strony jakby północnej i południowej. Jeżeli strona tego, że szczerze mówiąc B na tej mapie odradzałbym. Można się pokusić o B, ale to już jest w tym momencie kwestia ułożenia się samej gry, tak? Także odradzam tą drogę, szczerze mówiąc. Wiadomo, że jeżeli będziemy szli, jakkolwiek się skradali tutaj, jak nie na Wejść tutaj w ten wagonik i w tym momencie w tym wagoniku mamy mniej więcej przekrój sytuacji. Możemy się też przedostać tam, ale to do tego później dojdę. W każdym razie, jeżeli byśmy wychodzili tutaj, znajdujemy się od razu na A, to jest najkrótsza, najszybsza droga do A. Musimy się liczyć z tym, że przeciwnik prawdopodobnie będzie już na nas tutaj czekał. Także cokolwiek się stanie, musicie się liczyć z tym, że koleś będzie stał tutaj i czekał na was, aż wy wybiegniecie, ewentualnie tutaj, za tym, tak? Po prostu możecie się ich spodziewać. Oni tak naprawdę mają troszeczkę szybsze dojście niż wy do tego punktu. Także musicie się ich spodziewać. Także tutaj nastąpi na pewno walka bezpośrednia. Co chciałem powiedzieć? Jeżeli już flankujemy z tej strony, z prawej strony, tak? Musimy pamiętać w tym momencie o tym, że raczej wolałbym korzystać z tego przejścia, dlatego że jednak coś mnie osłania tak naprawdę. Jest to zawalone jakby jakaś kolejka czy cokolwiek tak. Natomiast jeżeli wychodzę tutaj całkowicie na zewnętrzną stronę, widać, że jestem odsłonięty. Jest to kawał tak naprawdę kawałeczek dystansu, tak? Czyli możemy się spodziewać snajpera, quickscopera, który będzie sukcesywnie rozwalał nam drużynę i prawdopodobnie miotał nam w szykach. Także to jest A, tak? Natomiast na A można dojść jeszcze z ciutkę innej strony. Wchodząc właśnie tutaj, w te wagoniki, możemy naprawdę odbić i starać się przejść w sam środek mapy. W sam środek mapy. I w tym momencie zaczynamy flankować przeciwnika od ich środka. Oczywiście musimy bardzo, bardzo uważać. Zapamiętajmy, że mamy tylko i wyłącznie jedno życie. Natomiast jeżeli już skusimy się na to, żeby zaraszować, to właśnie wychodzimy tutaj. I jak widzicie, mijamy ten cały dystans do snipingu, dla popisu, dla utalentowanego snajpera, tak? Także możemy ich wtedy właśnie zaskoczyć. Możemy równie dobrze próbować wbić się na ich spawn i z tej pozycji ich rozwalać, tak? Czy jak to tam woli. Także to jest omówienie w tym momencie strategii na A. Strategii na A. Powtarzam, strategii na B w tym momencie nie ma jak dla mnie, dlatego że to są dwa wejścia. Dwa wejścia i prawdopodobnie jedno wyjście z tej sytuacji. Albo zostaniesz zabity, albo zabijesz. I teraz tak, wracając właśnie do tematu flankowania. Wiele osób flankuje. Ja na przykład na tej mapie, to co zauważyłem, bardzo bezpiecznym punktem, żeby ogólnie sobie zobaczyć pewne rzeczy i jak sytuacja się rozwija, na samym początku tak naprawdę odpuściłbym. Nie raszowałbym od razu, dlatego że to jest moment, kiedy pierwsza fala osób ginie.
I dopiero w tym momencie ludzie zaczynają zajmować swoje dogodne pozycje. Także jeżeli odpuszczam, to tak naprawdę mogę sobie stać i czekać, a równie dobrze mogę sobie w tym czasie podbiec, zerknąć do tego okna tutaj i prawdopodobnie już się rozglądać za tym, co naprawdę się dzieje na mapie. Jeżeli mamy utalentowane, może wpaść jakieś UAV i będziemy mieli w tym momencie jakiś przestrzał, jeżeli chodzi o informację, o położenie, gdzie jest nasz wróg. Dlaczego biegnę do tego miejsca? Będzie moje miejsce w tym momencie docelowe. Prawdopodobnie wszyscy będą biegli na boki, bo taka jest tendencja. W takim razie ja biegnę środkiem. Biegnę środkiem tylko i wyłącznie dlatego, że spodziewam się, że uda mi się przedrzeć tutaj jakimś małym kosztem, w postaci, że zabiję jednego, ewentualnie dwóch wrogów i w tym momencie będę mógł się przedrzeć równie dobrze, w tym czasie, przepraszam, nabijając mój killstreak. Tak? Poza tym musicie tutaj zauważyć, że jest naprawdę fajne zróżnicowanie terenu. Tutaj podchodząc sobie właśnie do tego radiowoziku, sobie cały przestrzał, możemy sobie zerkać przez okna, czy tam coś nie ma, czy w ogóle jak sytuacja się zmienia. Tak naprawdę będąc w położeniu, o przepraszam, tak naprawdę będąc w położeniu broniących, z tej strony mamy troszeczkę gorszą sytuację, dlatego że do tego miejsca jesteśmy wystawieni bardzo na ogień. Jeżeli podchodzimy do tego filaru tutaj, nasz widok nie jest w 100% dobry, zadowalający do prowadzenia jakiegokolwiek ognia, tak? To być raczej ogień rozpaczy. Natomiast jeżeli byśmy zajęli sobie tą pozycję, już jesteśmy w lepszej sytuacji, no i oczywiście tutaj też jesteśmy w troszeczkę lepszej sytuacji. Wracając teraz do atakujących. Będąc cały czas na tej stronie, tak? Możemy sobie dojść tutaj, do samego centrum mapy praktycznie, porozglądać się i musicie zauważyć, w tym momencie mamy możliwość przejścia. Możliwość przejścia jest właśnie w dół. Możemy w tym momencie przejść sobie pod mostem. Możemy zmienić całą naszą trajektorię ruchu, co daje nam niesamowitą przewagę nad przeciwnikiem w tym momencie, dlatego że jeżeli nawet zaczniemy po prostu prowadzić sobie tutaj jakikolwiek ostrzał, tak? Jeżeli będziemy prowadzić tutaj ogień, zacznie się strzelanina, ludzie będą widzieć, gdzie padają czaszki i prawdopodobnie tutaj po nas pójdą, tak? Jak widać, jest wiele miejsc, gdzie tak naprawdę możemy ich sprowokować do tego, aby przyszli i po prostu czekamy na nich. Jeżeli właśnie chodzi o samo podejście taktyczne, tak?
Dobrze. To właśnie w tym momencie gry możemy przejść dalej i musicie zobaczyć, że jest to dosyć bezpieczna strefa. Tutaj nie ma kto prowadzić strzału. Jeżeli tam zdołaliśmy sobie oczyścić jakoś drogę, mam na myśli samą górę. Tak, jeżeli tutaj zdołaliśmy sobie oczyścić drogę, oczywiście nie radziłbym pchać pod młot, nie wiadomo, kto tam stoi, nie wiadomo, kto jest na samym końcu, czy ktoś jest na końcu. Oczywiście, że może być, prawda? Natomiast jeżeli udamy się tą ścieżką, znowu lądujemy w momencie, tak jakbyśmy szli z tych wagoników i zaczynamy właśnie flankować, tak? Czyli znowu jesteśmy tutaj przy A, albo odbijamy na B, odbijamy na B i tutaj musimy pamiętać, że jesteśmy w tym momencie na respawnie przeciwnika, tak? Także tutaj prawdopodobnie ich spotkamy. Także tutaj trzeba być przygotowanym, zwartym, gotowym, metal jacket i mniej więcej być przygotowanym do starcia. Także sobie w tym punkcie możemy ich flankować na prawo. Prawdopodobnie nie będą się tego spodziewać, tylko to w tym momencie musi być przy samym, tak, przy samym rushu. Przeciwnicy mogą być tutaj i tutaj, tak. Także jeżeli podejdziemy do nich od tyłu, prawdopodobnie ich mamy, jeżeli to będą snajperzy, jakieś kamperki czy te podobne. Tak. Tak samo możemy podejść sobie do punktu B. Widzicie co, jeżeli jest to snajper, snajper mierzy tam, siedzi na lesie, a my mamy przestrzał i możemy go zdjąć. Także to jest to, panie i panowie. To jest mniej więcej pokazanie wam w sumie, zapoznanie się z mapą Magma. Jest to mapa, która wyszła dokładnie wczoraj na PlayStation 3, na Xboxie już jest od miesiąca, także oni już mają to obeznane. Jeżeli ktokolwiek by miał jakieś pytania, proszę zadawać w komentarze, będę starał odpowiedzieć. Życzę miłej gry, miłej zabawy. To chyba najważniejsze. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Dziękuję za uwagę.